Cześć widzowie, witam was w następnym filmiku na naszym kanale. Kurde mol, w niedzielę tak ciepło jest, zobaczcie, niebo czyste, trzydzieści stopni jest, taki, do królików to jest kaplica, jak to mówią, ciepło jest, jak nie wiem, buh. O kurde, belle. Nie ma królika, no a czemu zapytacie? Królik został yy, sprzedany, ponieważ niby nie krył tak, jakbyśmy oczekiwali, bo zakrył samiczkę raz, której mamy teraz młode. Teraz młode, wam pokażę potem ją. Aktualnie jest, o, tam na wybiegu. Teraz tak. Tu jak było tak pusto. Tutaj jest ta samiczka się została. Ona też raczej pójdzie na sprzedaż. Ale poczekamy do tego, jak nie je, to od razu do wywalenia, żeby nie sparowało. Także wywalamy takie coś. Ponieważ jak to się sparuje, to potem może brzuch być zdęty. Jeżeli tego od razu takie króliki nie zjedzą takiej kapusty czy czegoś takiego podobnego. Siano mają, jak widzieliście, jak w ostatnim filmiku było widać, filmik się bardzo ładnie przyjął, ponieważ yy, miał dwa przecinek trzy tysiąca wyświetlenia i fajnie się przyjął, bo dużo nam wbiło. No weszło tych wyświetleń i subskrypcji też fajnie, bo pięć subskrypcji nam brakuje, żebyśmy mieli dwieście pięćdziesiąt. Tutaj też już sobie odpoczywa nasz baron francuski. Ciepło jest. Musiałby może butelki wody im zamrozić, im przynieść. Albo jakieś cegły takie, żeby mogło się na tym położyć i ochłodzić. Tak kiedyś robiłem i to w miarę swój plan zdawało. Egzamin. Kury jeszcze są. No. Co? Otwarte chcesz? Co się dzieje? No. Zamkniemy. Nie. Co otwierasz tu drzwi? Tak jak wam mówiłem. Ten samczyk tutaj krył tą samiczkę chyba pięć razy i się nie udało. I tamtą chyba krył też cztery. To dopiero za czwartym razem udało nam się. Są tu młode króliczki. Natarłem sobie już rękę tym. Nie wiem, zobaczę wam, może tylko odkryję i wam pokażę, jak one wyglądają. O. Jest tu cztery sztuki są. Takie czarne i szaraczki, takie wszystkie żyją. Jeden tylko zdechły był, czyli pięć się urodziło. I cztery tu żyją. Niech sobie tutaj żyją. Młode króliki, tam sobie żaden nie żyje, wszystkie żyją, bo przed chwilą widziałem, jak się już tu łaziły, już niektóre oczy mają pootwierane.
Urodziły się w czwartek tydzień temu. To mają już tydzień, dziesięć dni za jakoś. Czwartek, siedem, osiem, dziewięć. No dziesięć dni tak mniej więcej mają. Albo jutro. W poniedziałek będę miał dziesięć dni. Także fajnie, bo już nam się coś urodziło, tylko że coś za późno. Mogło się urodzić kwiecień, ostatecznie luty. Tak fajnie było, bo teraz jest ciepło i kaplica do nich, no ale zobaczymy, bo na razie się bardzo fajnie trzymają, są nakarmione, fajne takie, fajne rokowania mają i zobaczymy, czy się utrzymają, czy też nie. Samiczka tam sobie za chwilę wam w tym pokażę, jak sobie je i co z tym, i ją pokażę, jak ona się trzyma. Teraz właśnie je sobie, żeby mieć pokarm dla naszych młodzieniaszków. Zobaczcie, jak leci tu. Wyszedł, bo ciepło, jak się tu ruszają. Co teraz? Panie, jeszcze oczy pozamykane. Niektóre jeszcze otwarte mają, a ten jeszcze nie. Tu przymkniemy trochę, ale jak chcesz, to tam wejdziesz tam. Ci nie będę ingerował, ta? Poradzisz sobie. Ogólnie to było ich pięć sztuk, jeden zmarł, ale to przy porodzie, także cztery są, także fajnie. W miarę to jak się trzymają, ja ich nie dotykam. One sobie po prostu wyszły stąd. Także no. Panie odważny, brzuszki mają fajne. Zobaczymy. Niech sobie tam wejdzie, jak ten to. Idziemy teraz do matuli ich. Tu samiczka się teraz je mleczyk sobie w takiej klatce. Tyle. Tu chyba były trzy razy króliki, zobaczcie ile wyjadły w porównaniu do tego. Także bardzo fajnie. No. Także tak to wygląda zawsze, żeby sobie coś pojadły na piętnaście minut, żeby to się nie przeżarły, to ja tak wypuszczam. O tu zobaczcie, było gnój leży. Królików i zobaczcie, jakieś tu zboże wyrosło. Kłosy się pokazały. Jeszcze nie żółcieje. A to jak owiec był? To w ogóle żadnych kłosów nie ma. A tu ładnie kłos, nie wiem co to jest. Czy jakieś żyto, czy coś. Owiec na pewno, nie? Nie wiem. Koło gnoju to od razu nawóz i, i ciuli se mają. Typowo do tych, do, do korzenia se weźmie i Nie, nie będę ich dzisiaj otwierał, bo po prostu nie ma sen- <clears throat> sensu, jak już dostały tam. Będziecie widzieć po prostu, jak będą chodzić sobie te kury. Tu, po gdzieś tu, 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 tam. Skupmy się mniej więcej na królikach. Mm. O, jak sobie odpoczywa. Jeśli nie będziemy dawali, bo mają. Mają i też wodę też mają. Ciepła pewno jest. No taka letnia, ale potem najwyżej wymienię. Tu ma do połowy. Tu też jest pół. Przyszedł tutaj, czego tu szukasz? Wracaj do siebie, do gniazda. Rach, ciach. Filemon, czy jak ty tam, nie wiem, czym ty będziesz. Co, nie wiesz teraz, jak to zrobić, co? Co trafisz. Także tak się prezentuje nasza hodowla na ten stan. O, on, ona miała młode właśnie z tym tutaj. Hawaną podpalany. O, oczy jednego otwierasz czy nie? No jutro tak może otworzę, otwieracie sobie do końca. I po prostu pięć sztuk się urodziło. Jak na pierwszy yy, raz ten samiec, no w miarę uszczelił, ale rewelacji nie ma. Bo długo się do tego zbierał i to też trwało i trwało i trwało. Także, ale chociaż dobrze, że są po nim jakieś potomki się zostały w hodowli. Trafisz do gniazda czy nie? Byłeś blisko. No także są tu młode. Tu chodzi jeden, o, wejdzie do gniazda, trafi. Wszedł. Jesteś już uratowany. Misja się udała. Także fajnie, że się urodziły jakieś młode. Nie narzekam. Także co? Coś wam może w tygodniu jeszcze widzowie nagram. Teraz za niedługo w wakacje, jeszcze miesiąc na praktyki to... O Boże, jak już o tym myślę, to mi się tak nie chce, ale... Kasa może jakaś wejdzie, to się kupi komara jakiegoś, rometa. Okaże się, widzowie, okaże się. Jak są też ciepłe dni, to tam nie ma co się bać, bo przez noc się nic im nie stanie, bo w nocy jest piętnaście osiemnaście stopni, taka przystępna temperatura.
One że takie futerko mają, takie. Są y, trzy czarne. Jest czarny, taki szarawy, takim. Takie może niebieski nawet, nie wiem. Zobaczymy. Tu jeszcze jest do wywalenia. Tu, tam, na gnój. Sobie ładnie recykling, czy jak się na to mówi, rozłoży się. Tak, panie kapitanie? O. Także, co widzowie, w następnego filmiku czekajcie na dalsze filmiki, co z młodymi. I tak to wygląda. Trzymajcie się widzowie do następnego filmiku. Cześć!